Witam wszystkich widzów kanału Level Football. Jedziemy sobie rowerkiem na siłownię. I ogólnie powiem wam tak, że plan na dzisiejszy trening to testujemy sobie siłę nóg. Jako były piłkarz amator sobie przetestujemy, jak te nogi są, w jakim stanie, ile dźwigną. Ogólnie ćwiczenie, jakie zrobimy, to przysiad bułgarski jednonóż. Więc no, rowerkiem tu lecimy na siłownię, zaraz będziemy i lecimy testować maksy.